Cześć wszystkim, nazywam się Jacek Bartosiak. Witamy w Strategy in Future. Dziś mamy specjalnego gościa, wybitnego stratega ze Stanów Zjednoczonych, Elbridge'a Colby'ego. Witaj, Elbridge, jak się masz?
Dobrze, Jacek, naprawdę miło być z powrotem. Ja dziękuję za miłe wprowadzenie.
I wcale nie przesadzam. Jesteś autorem jednej z najlepszych książek o strategii, jakie kiedykolwiek czytałem, Strategia Zaprzeczenia. Tak pięknie i zgrabnie napisana pod względem logiki, że oczywiście polecam ją wszystkim. Wierzę, że większość naszej widowni już przeczytała twoją książkę i dlatego nie będziemy dotykać tych, wiesz, dyskusji, czy najpierw Europa, czy najpierw Pacyfik. Elbridge jest znany z opowiadania się za skupieniem na Chinach. Zrobimy i zgodziliśmy się w poprzednim programie, że przeprowadzimy analizę tego przypadku. Jak Stany Zjednoczone by się zachowywały lub jak Stany Zjednoczone powinny się zachowywać, jeśli miałoby to przestrzegać zaleceń lub rekomendacji Elbridge'a w poniższym scenariuszu. Mamy wojnę na Ukrainie, mamy rosnącą rywalizację między wielkimi mocarstwami, jak to miało miejsce ostatnio. Wszystkie te napięcia dotyczące przepływów energii, półprzewodników, pewnego rodzaju atmosfera protekcjonizmu, nastroje tu i tam. I Chińczycy zdecydują się na nowo wprowadzić selektywną kwarantannę na Tajwanie, przez co rozumiem, że Chińczycy będą decydować indywidualnie dla każdego przypadku, jakie statki tranzytują, jakie statki mogą dostać, jaki samolot może dostać i wiesz, jaki rodzaj, wiesz, rodzaj kwarantanny, którą będą wybierać, w zależności od swojej wygody, to może płynąć. I nie muszę ci mówić, że może będą puszczali Japończyków, Niemców i wszystkich, z wyjątkiem może tylko okrętów wojskowych ze Stanów Zjednoczonych, a czasami będą też pozwalać tobie płynąć. Co myślisz, że Stany Zjednoczone by robiły? To tylko mój ostatni wstępny komentarz do tego pytania, ponieważ dla Stanów Zjednoczonych było to fascynujące. Myślę, że Chińczycy będą mieli pełną swobodę manewru, a do Stanów Zjednoczonych i właścicieli w Stanach Zjednoczonych będzie należało rzeczywiste zmienienie globalnego status quo i zgromadzenie państw sojuszniczych wokół siebie. Będzie trudno się nie rozpłakać.
Cóż, no dziękuję, Jacek. Wspaniale być z tobą i naprawdę cenię sobie twoje spostrzeżenia oraz dyskusję. Czekam na to z niecierpliwością. Nie sądzę, że blokada jest tak atrakcyjną strategią dla Pekinu, jak ty uważasz. No, pierwsza kwestia porządkowa dotyczyłaby selektywnej kwarantanny.
Jaka jest ich teoria zwycięstwa w tym przypadku? Tak, w pewnym sensie to, o co by prosili, wyraźnie eskalowaliby przez nałożenie kwarantanny, a ich teoria zwycięstwa zakładałaby kapitulację przypuszczalnie Tajwanu w jakiś istotny sposób. Prawda? Aby to się mogło zdarzyć, ich teoria zakłada, że nałożą wystarczające koszty na ludzi na Tajwanie, aby ci zrezygnowali z ich. Wiecie, skuteczna niezależność, mam na myśli nie jako formalna kwestia polityczna, ale ich autonomia, prawda? Więc to powinno, mam na myśli, biorąc pod uwagę sondaże na Tajwanie i rodzaj dowodów, które możemy zobaczyć, wiesz, zwycięstwo DPP, a nawet fakt, że KMT odeszło od jednego kraju, dwóch systemów. Trudno mi to zobaczyć, jak mogą to łatwo zrobić. I jeśli spojrzymy na historię prób narzucania kosztów, sama Ameryka poprzez rzeczy takie jak blokada Kuby lub sankcje na Wietnam, na Koreę, na Iran, na samą Rosję teraz nie są zbyt udanym przykładem. A selektywna kwarantanna według twojego opisu byłaby w rzeczywistości stosunkowo słabą wersją, więc to brzmi jak jedzenie. Medycyna, rodzaje energii i tym podobne wciąż by docierały. Tak, więc sami Tajwańczycy nie cierpieliby aż tak bardzo, alternatywnie.
To może tak, a może zademonstruje, że panują nad grubą jakby kiełbasą.
Ale w pewnym momencie będą musieli być i to prowadzi do kwestii amerykańskiej reakcji. Alternatywnie mogą podjąć prawdziwą, autentyczną próbę zduszenia kraju. Byłoby to wyraźnie bardziej prowokacyjne i jawnie wrogie działanie, które stawiałoby sprawę w bardziej przejrzystym świetle, jeśli chodzi o eskalację. Rzecz w tym, że nie sądzę, że ten rodzaj wyrafinowanej, selektywnej blokady faktycznie doprowadzi Tajwan do upadku. Myślę, że Tajwańczycy powiedzieliby: opierajmy się. A potem, jeśli otrzymywaliby wystarczającą ilość jedzenia i leków, to Chiny stają przed decyzją, czy pozwolić, aby żywność i leki tam dotarły. Bo jeśli naprawdę chcesz doprowadzić tych ludzi do upadku, to przynajmniej musisz spróbować. Teraz nawet nie sądzę, że to by się udało. Ale jeśli spróbują twardej blokady, to stawia to przed Stanami Zjednoczonymi pytanie, czy pozwolimy na to. I jeśli Stany Zjednoczone nie zareagują nawet na blokadę, nie mówiąc już o bezpośrednim ataku, mam na myśli, że sama blokada jest stosunkowo
Sztuka wojny.
To akt wojny, ale to również chińska decyzja o podjęciu działań, która sama w sobie ujawniałaby pewne obawy związane z eskalacją na wyższy poziom, prawda? Można by wnioskować, że nadal są nieco zastraszeni perspektywą eskalacji, bo w przeciwnym razie wybraliby wyraźniejszą i łatwiejszą, bardziej bezpośrednią drogę. Jeśli jednak dokonają tej blokady, to stanowi to wyzwanie dla Stanów Zjednoczonych. Myślę, że Stany Zjednoczone teraz co powinny zrobić? Uważam, że powinny wyzwać blokadę. Powinny oznaczyć przyjazne statki i samoloty, aby dostarczać żywność, leki, broń, cokolwiek. Może moglibyśmy zacząć od żywności, leków i tak dalej, wiecie, politycznie. I sprowokować Chiny, by oddały pierwszy strzał. I problem z blokadą w ten sposób polega na tym, że w tym momencie Chiny utraciły element zaskoczenia.
Co jest kluczowe dla realizacji ich domyślnej opcji eskalacji, czyli inwazji. Bardziej trudne i dlatego nie sądzę, że blok. Teraz myślę, że blokada mogłaby być przeprowadzona w ramach inwazji, ale inwazja jest ostatecznym mechanizmem niszczenia. Mam na myśli, jeśli spojrzysz na amerykańską wojnę secesyjną, była blokada na południe, ale ostatecznie zwycięstwo było wynikiem bezpośredniego pokonania armii południa lub Niemiec również. Więc myślę, że to jest. Więc nie wiem, co by zrobili. Teraz, co zrobiłaby ta administracja? Moje wrażenie na temat tej administracji jest takie, że pomimo ich retoryki są bardzo skoncentrowani na Europie i mają bardziej sprzeczność lub wewnętrzne napięcie w ich polityce wobec Chin i istnieją elementy ich polityki, które są bardziej twarde, sankcje, które nakładają, koncentrowanie sił zbrojnych bardziej na Chinach, przynajmniej w dłuższej perspektywie. Niewystarczająco moim zdaniem. Te jednocześnie nie chcą nadmiernie, cytując, prowokować Chińczyków. Można to zauważyć w ich próbie zdobycia. Przemówienie, wiesz, rozmowa pomiędzy prezydentem Bidenem a Xi Jinpingiem, spotkanie z sekretarz Raimondo, więc próbują przyjąć taką wyważoną, środkową postawę, co jest bardzo charakterystyczne dla tego typu administracji. I dlatego myślę, że nie jestem pewien, jestem sceptyczny, czy zareagowaliby z tego rodzaju jasność i siła, umiarkowana siła, ale siła, której sytuacja wymagała. Mimo to myślę, że Chińczycy faktycznie taki kwarantannowy blokad mogliby wykorzystać, aby wzmocnić swoje dla tej administracji, ponieważ mieliby czas, aby o tym porozmawiać, dopracować szczegóły, porozmawiać z Europejczykami, co jest ich strefą komfortu, podczas gdy sytuacja, w której Chińczycy po prostu przytłaczająco atakują, byłaby dla nich trudniejsza, ponieważ lubią omawiać problem do znudzenia.
Rozumiem. I będzie im bardzo trudno przekonać Europejczyków, jak potwierdziły słowa prezydenta Macrona wizytującego Pekin. Będzie bardzo trudno przekonać Europejczyków, aby stanęli za nimi i poszli na wojnę z Chinami.
Tak, w pewien sposób uważam, że Macron zrobił nam przysługę. Nie podziwiam jego polityki, ale uważam, jak sądzę, wiesz, że Europa, a na pewno jej wkłady militarne byłyby znikome. Po pierwsze, w przypadku konfliktu na Pacyfiku. Po drugie, sankcje ekonomiczne raczej nie zadziałają przeciwko Chinom. Niezbyt działają przeciwko Rosji. Oczywiście one osłabiają zdolność przemysłowa, wojskowa albo utrudniają życie rządowi, ale nie zmieniają fundamentalnie trajektorii polityki w kluczowej kwestii. A gospodarka Chin jest dziesięciokrotnie większa od rosyjskiej, więc będzie miała znacznie większy wpływ. I myślę, że Macron jasno dał do zrozumienia, że Europejczycy raczej tego nie zrobią. Zresztą mnie to nie zaskoczy, ponieważ gospodarki niemiecka, francuska i inne są silnie uzależnione od handlu z Chinami. Dlaczego więc Europejczycy mieliby dołączyć do nieudanej próby zmuszenia Chińczyków z dala od Tajwanu, wiesz, to w zasadzie daremny wysiłek kosztem ich gospodarek. Nie spodziewam się, że to zrobią. To oznacza, że równowaga militarna jest tym, co się liczy.
Tak, więc co byś zrobił, gdybyś miał szansę przygotować się na taką sytuację? Zgodnie z twoją proponowaną strategią?
Zapewniłbym, że mamy wyraźną przewagę militarną, aby uniemożliwić obronę Tajwanu. Ponieważ wierzę, że jeśli możemy pokonać inwazję i idealnie trochę więcej, ale z pewnością przynajmniej tak, aby inwazja, i to nie w jakiś barokowy sposób, w którym wszystko musi się zgrać w odpowiednim momencie i wymaga wąskiej przewagi i subtelności. Nie, nie, nie. Coś, co Chińczycy zobaczą bardzo wyraźnie, że inwazja byłaby nierozsądnym krokiem. Myślę, że właśnie na tym bym się skupił i zainwestowałbym mój kapitał polityczny, aby to się stało, oraz skoncentrowałbym Japończyków i Tajwańczyków, a także Australijczyków i Filipińczyków na tym. Budowanie tej zdolności wywiera dużą presję na Tajwan, szczególnie że ich samoobrona byłaby kluczowa. A jeśli chodzi o Europejczyków, powiedziałbym, że nie jestem jak tak powinniśmy mieć. A niektóre sankcje dotyczące półprzewodników i ograniczanie ryzyka, cokolwiek. Ale to nie byłby główny punkt mojej polityki. Głównym punktem, przynajmniej w domenie bezpieczeństwa, byłoby wzmocnienie własnej obrony, jak Polska chwalebnie czyni, aby móc samodzielnie wziąć na siebie większą odpowiedzialność za bezpieczeństwo Europy. A potem żądaj mniej w zakresie tych sankcji gospodarczych, ponieważ sankcje gospodarcze raczej nie zadziałają tak czy inaczej, więc jestem właściwie bardziej optymistyczny wobec pewnego stopnia kontynuacji handlu z Chinami, to znaczy możemy mieć swoje własne powody, by się oddzielić dla naszych własnych celów, ale nie sądzę, żeby to było bardzo skuteczne strategicznie. A jeśli Europejczycy narzekają, że musimy sprzedawać do Chin, przestańcie walczyć z Chińczykami, powiemy nie. Jeśli chcecie nadal handlować, robicie to na własne ryzyko, ale wygramy tę walkę.
Historycznie sankcje nigdy nie działały przeciwko większemu mocarstwu, które jest powiązane z zasobami i tak dalej, nawet przeciwko znacznie słabszym mocarstwom. Więc tutaj, biorąc pod uwagę zasoby Rosji połączone lądem z Chinami i rozmiar Chin, to będzie trudne. Więc to rozumiem. I również zbyt wiele rozmów o rozdzieleniu niepokoi Europejczyków, których kontrakt społeczny jest silnie uzależniony od stabilności systemu globalnego. Więc na dłuższą metę to nie jest dobre dla Stanów Zjednoczonych. Myślę też, że to naruszenie memorandum Crowe'a z początku XX wieku, gdzie ten brytyjski dyplomata sugerował, że ta dominująca potęga morska kontrolująca handel światowy nie powinna nawet grozić blokadą marynarki, ponieważ koalicja równoważąca przeciwko sile morskiej to odległe zagrożenie.
Zapomniałem tej części programu.
Ponieważ jest to tak przerażająca propozycja dla tych ludzi.
Dobry punkt. To jest zawsze dorozumiane. Wiesz, część memorandum Crowe'a, do której zwykle się odwołuje, to ta, gdzie mówi, że agresywne mocarstwa zazwyczaj nie ogłaszają swoich zamiarów. Ale to jest inny punkt, ponieważ Chiny faktycznie powiedziały, że chcą mieć zdolność do podbicia Tajwanu do roku 2027. Tak więc faktycznie naruszyły memorandum Crowe'a. Poszły dalej. Ale to doskonały punkt, mam na myśli, że rzecz w sankcjach ekonomicznych jest taka, że są one prawie jak. Nie wiem, jaka to jest metafora, ale to coś, co gdy tylko o tym mówisz lub dotykasz, znika w sensie, że jest tam jakaś dźwignia. Ale tak mocno ją wykorzystywaliśmy. I to, wiesz, zapomnij o Japonii. Myślimy o sankcjach, które nałożyliśmy na Koreę Północną, Iran, Kubę. Mam na myśli to, że Kuba przetrwała 30 lat bez.
Związek, mimo bycia pod embargiem, analizowałem również ostatnio przypadek włoskiego Mussoliniego. Sankcje również zawiodły. Oczywiście sankcje były zaprojektowane, tak jak dzisiaj, przeciwko Rosji, zgodnie z tym, wiesz, teoria skarbu, brak teorii administracyjnej, brak blokady ropy, brak embarga, ale aktywa, wiesz, kapitał rynkowy, aby nie można było uzyskać pieniędzy na eksport i przekształcić ich w wydatki wojskowe, a Włochy nie przejmowały się tym za bardzo, podbiły Etiopię i co więcej, strach przed sankcjami także doprowadził Hitlera i jego popleczników do naprawdę zdecydowanego posunięcia się naprzód, aby zastraszać Europejczyków wschodnich nierównymi traktatami dotyczącymi surowców z Rzymu i tak dalej, co nawet przyspieszyło marsz ku globalnej wojnie.
Myślę, że włoski przykład jest, wiesz, mam na myśli i nie jestem na pewno światowym ekspertem od tego okresu. Ale wiesz, mam na myśli, że do około 36 roku Włosi nadal byli uważani za przynajmniej skłaniających się ku stronie alianckiej. I to było, znaczy trzeba uważać z historycznymi analogiami i tak dalej, ale jestem pewien, że sam Mussolini uznał, że popełnił błąd i to nie było z góry przesądzone.
Tak,
Jeśli spojrzeć na przykład na Franco, Franco nie przystąpił do wojny po stronie Hitlera.
wszystko, co mógł, aby tego uniknąć.
Dokładnie. Więc tak nie było. I wiesz, ta ideologiczna zgodność wśród tych postaci była raczej niepewna i się rozwijała. Oczywiście to jest coś, co można było rozwiązać. To oczywiście nie nasza wina. Wiesz, lekcje są takie, że myślę, że dziś często wszystko jest jakby uproszczone i Monachium było katastrofą.
Monachium.
Ale dla mnie prawdziwa lekcja tutaj to znaczy jest trochę tanie, ale po prostu czuję, że Churchilla używa się do karcenia ludzi takich jak my, którzy myślą strategicznie. I chodzi o to, że nie Churchill zwracał uwagę na znaczenie zbrojeń, znaczenie skupienia się na głównym celu. Wiem, że zostawił Singapur bardzo bezbronnym, ale okazało się, że miał rację. To było ważniejsze.
Trzymać linię w Europie w tamtym czasie, kiedy próbowano bezskutecznie zatrzymać Singapur. Tak, ale Churchill jest tutaj dobrym przykładem.
Churchill zmieniał zdanie w zależności od okoliczności, ponieważ usuwając część uzbrojenia Singapuru, poszedł w ślady Jackiego Fishera z I wojny światowej, którego wtedy zaatakował ten sam Churchill.
Zgadza się, dokładnie. Churchill nie mógł się zdecydować, ale tak w końcu trafił we właściwe miejsce.
No dobrze,
Nie jestem w domu.
właściwie to robimy.
Tak, a nie, Fisher miał rację. Fisher był, wiesz, rzeczą, która mi się podoba w analogii z Fisherem, jest to, że zasługuje na wiele uznania. To rzadki historyczny przykład priorytetyzacji. Ale moja krytyka, i tylko z perspektywy strategicznej, mam na myśli, że Amerykanie zachowywać się bez zarzutu w tych okresach. Ale moja krytyka brytyjskiej polityki polega na tym, że pokonano 90% drogi. Ale ostatecznie to nie wystarczyło w tym sensie, że Brytyjczycy zdecydowali się, wiesz, skupili marynarkę na kanale i Wyspach Macierzystych w północnym Atlantyku. Rozwiązali sprawy nie tylko ze Stanami Zjednoczonymi, ale także z Japonią, Francją i Rosją. Dotarli tam całkowicie. Prowadzili rozmowy sztabowe z Francuzami, ale nie mieli rozmieszczonej armii, wiesz, we Francji lub Belgii. I to było, i to nie było wystarczające dla Niemców. To znaczy, w pewnym sensie to jest jak. Ludzie mówią, o, tak bardzo się zmieniliśmy, ale nie ścigamy się z samymi sobą. Trzeba docenić to, co zrobili Brytyjczycy. Ale ostatecznie nie wystarczyło to do odstraszenia Niemców, bo powiedział, no cóż, nastawienie było takie, że no cóż, przejmiemy brytyjską armię polową naszą policją. Tak, to nie było wystarczające. Tak, tak. To zawsze kwestia niepowodzenia odstraszania.
I najwyraźniej, wiesz, mieliśmy fiasko odstraszania także w przypadku Ukrainy, ponieważ ostatecznie Biden groził Rosji poważnymi konsekwencjami, a oni i tak zaatakowali. Oczywiście pomijając, wiesz, wyczerpanie i opór, na który natrafili Ukraińcy, Biden nie mógł przewidzieć. Wracając do Tajwanu, rozumiem, że chciałbyś wyposażyć tajwańskie siły w zdolności przeciwdziałania dostępowi, ale widocznie ci ludzie nie chcą być wyposażeni tylko w zdolności przeciwdziałania dostępowi. Znów wszyscy, w tym Polska, są tą samą gwiazdą. Chcemy mieć wielkie nazwy. Czy możesz to sobie wyobrazić? Więc jakie argumenty postawiłbyś tym dosłownym, wiesz, krajom, które są, wiesz, nie powinni projektradowsić siły za granicą, ale zamiast tego powinni skupić się na osi? Nie wiem, szczerze mówiąc, co jest nie tak ze strategią krajów takich jak Tajwan, ale także, moja droga Polsko, że mamy ten sam problem. Cóż, to znaczy Polska zasługuje na dużo uznania,
Mówię to tylko dlatego, bo wiesz, zwiększasz wydatki na obronę, zainwestowałeś dużo w swoje siły lądowe i techniczną lotnictwo i tak dalej. I wiesz, moje odczucie jest, to dość rzadkie w europejskich krajach w dzisiejszych czasach, mieć silną i pewną siebie kulturę strategiczną, której twój podcast jest wiodącym przykładem, a także twoje pisma i tak dalej.
że Polska
Więc to doceniam. I to mimo, że to jedna z rzeczy, które mi się podobają. Rozmawiając z wieloma Polakami, oni niekoniecznie się ze mną zgadzają, ale mówimy tym samym językiem, wiesz, co mam na myśli, no jakby z ulicy i jest to taki racjonalny język strategii i jest twardy.
Nie chodzi o to, by inni czuli się dobrze, chodzi o znalezienie najlepszego rozwiązania dla swojego kraju i tak dalej. A chcę powiedzieć, że to prawdziwy problem, ponieważ nie jestem pewien, na ile ci ludzie chcą przetrwać jako autonomiczne byty. Naprawdę nie wiem, ponieważ jest sporo jakby... Ludzie ich wręcz infantylizują, mówiąc, że nie mogą. Na przykład zasadniczo doszedłem do wniosku, że mają. Mówiąc trochę niegrzecznie, ale myślę, że to oddaje sedno, mają głowę w piasku jak struś i mają nadzieję, że Chińczycy i Amerykanie będą ich ignorować. I moim zdaniem, przepraszam, ale to nie jest luksus, na który mogą sobie pozwolić. Mam na myśli, jeżeli jesteś państwem bałtyckim, Tajwanem, Izraelem lub innym narodem.
Ty jesteś...
Zbyt ważne, aby to ignorować. No, nigdy nie będziesz ignorowany, musisz z tym żyć. Nie jesteś Nową Zelandią, nie jesteś Chile. Sztylet skierowany w serce Antarktydy. Jeśli jesteś Polską, jesteś zbyt ważny. Jesteś na tej planecie. Będziesz ważny. Więc lepiej bądź silny i miej jasną orientację z kimś, kto może ci pomóc. Dokładnie. Co mam na myśli, wy doskonale to rozumiecie. Ale Tajwańczycy wydają się myśleć, no cóż, a dla mnie przykładem jest to, że starałem się ich, szczerze mówiąc, trochę ponaglać. Ponieważ uważam, że bezwładność jest niewystarczająca. Wydają mniej niż my jako proporcję swojego PKB na obronę. Nie koncentrują się wyraźnie na obronie zaporowej. Kupują te amfibijne statki szturmowe. Dlaczego tak jest? Mam pewne teorie. Ale na koniec dnia mam nadzieję, że są wystarczająco zainteresowani swoim przetrwaniem politycznym, a możliwe, że także faktycznym przetrwaniem. Zainwestować w coś bardziej poważnego, podążać śladami Polski, Finlandii, Izraela czy Wietnamu. No ale reakcja, w sensie miałem tam małe problemy, bo powiedziałem, że powinniśmy wysadzić TSMC, jeśli Chińczycy zaatakują. A dla mnie to jest jak? To jest jak minimalne wymagania, to jest jak wejściowa rzecz. Mam na myśli, oczywiście nie pozwolimy, aby Chiny przejęły jedną z koronnych perełek globalnej gospodarki w całości i mogły jej użyć do wymuszeń wobec nas. To byłoby szaleństwo. Ale fakt, że Tajwańczycy tego nie widzą, jest dość niepokojący, ale może to pomoże ich obudzić. Wiesz, ala Brytyjczycy w 37 mówisz, no 38 z tym gościem nie da się rozmawiać. Lepiej, żebyśmy byli silni.
Wiesz, jest też argument, ponieważ wiesz, Ukraińcy mają lądowe połączenie z Polską i nie mogliby być zaopatrywani. Podczas gdy w przypadku, gdy kwarantanna się uda, przynajmniej na morzu, jest zablokowana przestrzeń bitewna. W kierunku wyspy Tajwan mogą nie być wyposażeni. To znaczy to inna historia i inna geografia. Tyrania Pacyfiku, wiesz, porównaj Europę i Pacyfik. Uważam, że jest to naprawdę, ich pozycja jest bardzo trudna pod względem równowagi militarnej, nawet bez oddania strzału.
I na końcu dnia chodzi o równowagę. To właśnie przekonuje polityków, żeby czasem się ugięli.
Nie, zgadzam się z tobą. Tak więc mają tę przewagę, że wodę, którą Chińczycy muszą pokonać, to 100 mil przez cieśninę tajwańską, aby się do nich dostać. Ale są także 5000 mil od kontynentalnych Stanów Zjednoczonych, czy jak tam 7000 mil. I dlatego myślę, że musimy założyć, że jakiekolwiek uzupełnienie zapasów w przypadku konfliktu byłoby dość minimalne. Mam na myśli po prostu dlatego, że bardzo trudno byłoby się tam dostać, bardzo trudno, o ile w ogóle. Więc muszą być tak dobrze przygotowani, jak tylko mogą. A Chiny, inna sprawa, Ukraina to ogromny kraj. Wiecie, to jest drugi co do wielkości kraj w Europie po samej Rosji. Jego populacja to co? 1/3 lub 1/4 populacji Rosji?
To znaczy, w zależności od tego, jak liczyć, ponieważ były one, że tak powiem, mocno rozcieńczone przez wojnę, migracje, kryzysy.
Ale jest to znaczna część. Wiesz, Chiny są około 75 razy większe od Tajwanu. Wiesz, pod względem populacji i wiesz, znacznie, znacznie większy obszar, więc wiesz. Tak, to znaczy myślę, że jeśli oni chcą, a ja nie myślę, że oni, to znaczy jeśli pomyślisz o tym z perspektywy KPSK, z punktu widzenia Xi Jinpinga, nie pozwoli Tajwanowi działać autonomicznie w ramach konstrukcji Chińskiej Republiki Ludowej, zwłaszcza jeśli potrzeba będzie użycia siły, aby ich zdobyć. Upewni się, że to, wiesz, jest partia komunistyczna marksistowsko-leninowska. Nie pozwolą, aby te ideologiczne wirusy przedostały się do systemu.
Wiesz, skoro mówimy o tym szczegółowo, jak zmodernizowałbyś amerykańskie wojsko, aby stawić czoła wyzwanie? Jest dużo dyskusji na temat, wiesz, przestarzałości lotniskowców, ich zdolności do projekcji siły, zaprzeczanie, wiesz, demonstracja siły. Jak byś to wszystko pogodził? Jaką siłę byś zaproponował?
Cóż, mam na myśli, że staram się unikać szczegółów, częściowo dlatego, że wiesz, znam się na tym bardziej niż wiele osób, ale nie jestem prawdziwym ekspertem w dziedzinie sprzętu wojskowego, ale także dlatego, że myślę, że staram się trzymać. Co to jest? Tak, ponieważ, ale z mojego doświadczenia w Pentagonie wynika, że jeśli przekazujesz to jak prawdziwą strategię, nie jak rób wszystko, ale faktycznie mówiąc, to jest to, co chcę, aby wojsko mogło robić w tym kontekście.
Dziękuję.
To jest standard. Ludzie to rozumieją, profesjonaliści wojskowi to rozumieją.
Tutaj to ważna dyskusja. Chodzi o zdolności, które musimy zbudować, aby osiągnąć pewien rezultat. Dokładnie. Zamiast mówić o konkretnych uzbrojeniach, systemach broni i tak dalej. Myślę, że warto powiedzieć
Właśnie, dokładnie i to jest lepszy sposób. I także, wiesz, moje doświadczenie i to, co słyszałem, poglądy szanuję.
od osób, które...
Najlepiej jest opisać strategię i jeśli można, problemy operacyjne, jak na przykład patrząc na modernizację amerykańskiego wojska w latach 70. po Wietnamie, wiesz, skupiało się na Układzie Warszawskim, potencjalnej inwazji na Europę Zachodnią, siłach eszelonicznych i to, i to, i rozwinęliśmy wojsko wystarczająco dobre, mam na myśli odstraszanie, dzięki Bogu dla wszystkich.
To jest w sumie to, czego chcę, czyli nie mówię, żeby zredukować armię do zera, mówię, że marynarka, siły powietrzne i kosmiczne będą bardzo istotne, ale jeśli armia, zwłaszcza gdy Chiny rozwijają siły projekcji mocy, widzę ważną rolę armii, patrzę na to, co robi armia USA na Pacyfiku, to bardzo innowacyjne. Spójrz na to, co robią Marines. To świetnie, ma to zalety, jak możemy to zoperacjonalizować, a potem pozwala to również na eksperymentowanie, innowacje na poziomie wojskowym, zamiast być jak och, mam odpowiedź na wszystkie te problemy, nie jak oto struktura i wtedy wiesz, to prawie jakbyś był dużą firmą i masz teorię, a potem kupujesz najbardziej obiecujące startupy zamiast próbować rozwiązać wszystko samemu.
Tam jest. Robię to samo, może nauczyłem się tego od ciebie swoją drogą. Naprawdę tak właśnie prowadzimy strategię w przyszłości. Nie zawsze jest to rozumiane i mile widziane w Polsce, bo za dużo mówi się o określonym sprzęcie wojskowym, wiesz, co w pierwszej kolejności zastępuje strategię.
Tak, nie, tutaj też, tak samo w Stanach Zjednoczonych.
Tak, rozumiem w pełni i to miłe, że to otwarcie powiedziałeś. Tak, to prawda, nie byłem bardzo
Nie dziwi mnie, że myślimy podobnie, ale tak.
naprawdę ważne, wiesz, Polska również przechodzi dużą zmianę, inwestujemy my, będzie państwem frontowym, wiesz, więc nasza kultura wojskowa, strategia również dojrzewa, więc to jest jeden z elementów, jak dojrzewasz i rozumiesz, jak prowadzisz dialog, jak dyskutujesz na takie tematy, więc wiesz, dojrzewamy, że tak powiem,
Cóż, Polska ma bardzo wybitną historię militarną, więc nie śmiałbym tego zakładać, ale wszyscy musimy się przystosować, wiesz.
więc adaptacja jest kluczem. Moje ostatnie pytanie. Możesz zdecydować się nie odpowiadać na nie. Czy sądzisz, że siły strukturalne sprawiają, że zastanawiamy się poważnie, czy jesteśmy rzeczywiście skazani na konfrontację kinetyczną, skazani na konfrontację wojskową między Stanami Zjednoczonymi a Chinami? Co o tym myślisz? Co o tym myślisz? Ludzie naprawdę zaczynają mówić o...
Tak, myślę, że to bardzo realna możliwość. Nie miałbym śmiałości podawać liczby, jeśli chodzi o prawdopodobieństwo, to zbyt stochastyczne, czy jak to tam nazwać, wzajemnie zależne, ale myślę, że czynniki strukturalne popychają i to w dużej mierze, wiesz, one odnoszą się do ugruntowanej potęgi i rosnącej potęgi oraz motywacji rosnącej potęgi do rozbić antyhegemoniczną koalicję i ustanowić nowe zasad. To znaczy, nie lubię tego terminu i właściwie nie uważam, że sformułowanie administracji jest trafne, ale coś w rodzaju opartego na zasadach porządku międzynarodowego.
Chińczycy nie są, to nie jest świat. Oni chcą być dominującą potęgą i można zrozumieć, dlaczego tego chcą. To niekoniecznie jest dobre czy akceptowalne albo coś, z czym powinniśmy się pogodzić, ale strukturalnie zrozumiałe, ponieważ świetnie jest być królem, prawda? I to właśnie realizują, a jestem przekonany, że stawka tego, o co chodzi, jest geogospodarcza, ale środki będą przede wszystkim militarne. Jeśli dobrze ustawimy sprawy militarne, myślę, że uda nam się wypracować równowagę sił, ponieważ bodźce będą zmierzać ku pewnej równowadze. I to jest, wiesz, ta część, którą Kissinger umniejsza i wiele osób, że osiągnięcie właściwej równowagi militarnej, nawet kosztem ponoszenia ryzyka, ponieważ zbyt długo to zaniedbywaliśmy, jest kluczowe dla osiągnięcia tego równowagi.
Idealna odpowiedź, bardzo interesująca i pouczająca. Dziękuję bardzo, Albrecht.
Dziękuję, Jacek, zawsze przyjemność.
Nie mogę się doczekać następnego razu.
Spróbuję ponownie zaprosić cię do mojego programu.
Obiecuję być mniej trudny lub postaram się być mniej trudny.
Nie, nie, nie. Naszym dzisiejszym gościem był Elbridge Colby. Jeszcze raz bardzo dziękuję.
Dziękuję, Jacek.
Bardzo dziękuję.